Pam, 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 pam. Witam na szlaku Wielkich Jezior. Kochani, dzisiaj taka refleksja. Co jeszcze oprócz strażników, o których powiedziałem, oprócz seksualności, która była tu pułapką, co jeszcze nas trzymało w tym świecie, co najbardziej było hamulcem ręcznym, blokadą, której nie puszczając, nie budziliśmy się jako świadomość. Dalej otumaniano nas fałszywymi channelingami, przekazami opętanych jasnowidzów, mówiąc o fałszywej przemianie, o tej, którą chciano nas wprowadzić, przemianę <laughs> świata, o dominacji mężczyzny, czyli patriarchatu, matriarchat, totalne udupienie mężczyzny. Do tego zmierzały kontrolujące na ziemię demony, które my mylnie przyjmowaliśmy jako istoty. Kochani, kiedy kilka lat temu po wzlocie, po tym, że moje książki były czytane, kupowane, mnóstwo osób przychodziło na spotkania, na konsultacje, kiedy rozpocząłem mówić o demonach, o czarnym świecie, o świecie śmierci, zniknęło wsparcie. Bo trzeba zauważać, że ten świat był zdominowany. <clears throat> Tu wszystko było władane, tu nic nie działo się przypadkowo. Dlatego pewne przepływy, wszystkie wręcz przepływy były odcinane, blokowane. Blokowani byli ci, którzy mieli do mnie dotrzeć, a ci, którzy przybywali, byli wprowadzani, byli wręcz torpedowani, byli wręcz atakowani, czy to przez bliskich, czy stratę pracy, czy jeszcze w jakiś inny sposób. Przybywały rodzaje tornada. Sam wpadałem w te pułapki, o których mówię.
W czym była pułapka? Pułapką było przyjmowanie bytów innego świata jako ludzi. To nie były istoty. Mamy to nareszcie rozróżnić z całą godnością dla tych światów, bo potępiając je, lękając się, nazywając je czarnymi, złymi, nie wychodziliśmy z tego, bo w pewien sposób sami zgotowaliśmy sobie taki świat. Krok po kroku, metodą małych kroczków, weszliśmy w taki świat. Ten świat nas trzymał dosłownie jak macka, nie wypuszczał. Powstał rodzaj szkoły duchowości. Tym była ziemia, hodowli, gdzie nas rozwijano jako kolejne nacje, wprowadzano nowe, krzyżowano, robiono eksperymenty, porywano, zjadano, odżywiano się nami, testowano nowe formy, ale wszystko po to, że te pasożytnicze światy, które sprowadziliśmy, które zaaprobowaliśmy, przejęły nas. To jakby zaaprobować pasożyta, to jakby zaaprobować chorobę, a nie zobaczyć źródło tego, <clears throat> dlaczego zaistnieliśmy w takiej sytuacji. Ktoś mi kiedyś powiedział, żeby zaaprobować ich, żeby ich przyjąć. To było pułapko bogów, którymi jesteśmy, którzy u zarania tych dziejów przyjęli te byty tak jak siebie, jako równych sobie. A to były byty pasożytnicze, to były byty zwodnicze, byty odwrotności. Teraz zobaczenie prawdy, dostrzeżenie, czym miłość prawdziwa jest, że ta miłość wynika z naszej kreacji, że brak miłości w nas spowodował, że wdarły się inne światy. Aprobata jakoby ciemności jest zgodą, aby istniał ten świat. Czyli przykład, ty akceptuj wszystkie religie, każdy ma prawo wyznawać to, co chce. Ja mówię inaczej. Mówię koniec świata, koniec bezczeszczenia i gwałcenia matki. Mówię i powtarzam słowa. Kamień na kamieniu nie zostanie z tych przebytków kultu śmierci. Śmierć nie jest naszym domem.
Demon nie jest naszym panem. Ja nie jestem jego sługą i pułapką już było to, że zgadzałeś się na kultywowanie przez twoich bliskich, aby w tym uczestniczyli, że mają prawo. Zasiadałeś do stołu z kanibalami, <clears throat> którzy pożerali twoich braci, karmili się śmiercią, a ty mówiłeś, no, że każdy ma prawo się odżywiać tak, jak chce. W ten sposób to aprobowałeś, gloryfikowałeś, przyjmowałeś ten świat jako normalny. A to jest gangrena. Tak jakbyś <laughs> chciał, wybierał doświadczać w kiblu. Oni dosłownie, sorry za słowo, zasrywali mój świat. Ja na to nie wyrażam zgody. Obserwowałem, że <laughs> zdarzało się, że ktoś zjadł w mojej obecności trupa, czyli ciało mojego bliskiego, mojego starszego brata, zwierzęcia i chorował. On wiedział, że ja nie jem. Ja o tym mówiłem. Nie, że cię zbawiam, że zachęcam, uświadamiam, ale po prostu ty wiesz, czym to jesteś, czym to jest. Wiesz, że karmiąc się śmiercią, stajesz się śmiertelnikiem. Jesteś tym, czym się karmisz. Dlatego tak złudne prawdy ludzie nie widzieli takiej prawdy, nie dostrzegali tego, bo mieli zamknięte serca. Śmierć ich oślepiała i ślepcy prowadzili ślepców, głusi prowadzili głuchych. Nieczujący mówili o sercu i mówili, że czują, a sami byli mordercami, hipokrytami. Przeczyli temu, co mówią. Ja mówię, wejrzyj do serca. Nie o to chodzi, że zbawiać innych, ale twoja świadomość jest tak silna, że zmienia ten świat. Oczywiście <laughs> było tak, że dosłownie mogłem nic nie mówić i przeganiano mnie z miejsca na miejsce. Mówiono, abym sobie już gdzieś poszedł, że tak, podali mi łaskawie rękę, ale już jako bezdomny mam sobie gdzieś pójść, że gdzieś indziej.
Bo chodzi o światło, co ich raziło. Chodzi o energetykę tego światła, że to ich drażniło. Chcieli uniknąć tego świata, chcieli zdeptać przebudzenie Ziemi. Skoro to słuchasz, to znaczy, że jesteś tym przebudzeniem, że jesteś tą miłością, która budzi się w tobie, która jest zarzewiem wielkiej, potężnej przemiany. Przyjmij ją, proszę, w siebie i spójrz w prawdę. Ona jest miłością w tobie. Tam dostrzegasz światy, które nie są materialne, ale widzisz ich wręcz jako ludzi. To nie są ludzie. To nie, dlatego wychodzisz ze złudzenia, jak ktoś mi powiedział, że wszyscy chcą przemiany. To jest nieprawda. To jest tkwienie totalne w iluzji, w zadymieniu, bo ta osoba za chwilę wyjmowała kolejnego papierosa i paliła, aby utrzymać się w demonicznym świecie. Dlatego takie byty znikają z ziemi. One już nie mają nade mną władzy. One nie zatrzymają bogactw, które tutaj posiadły i w którym kształtowały nas tak, aby to one stawały się wręcz naszymi duszami. Coś takiego jak dusza nie istnieje. To był <laughs> falsyfikat, to była imitacja, to był program, który mieliśmy przyjmować jako rodzaj pakietu startowego na naukę, abyśmy nie kierowali się na ducha, tylko na to, co w nas zostało dosłownie zapisane jako program do doświadczeń. A demony przychodziły i spełniały się dosłownie w naszych ciałach, które tworzyła, kształtowała nasza świadomość, a ty w dyskusji się upierałeś, że przecież zobacz, musi być jakiś stwórca. A ja mówię, wejrzyj w serce, oczyść się, zobacz swoje piękno, zobacz, że to, co czujesz, to, co myślisz w tym sercu, staje się natychmiastowo. Kiedy jeszcze się nie stawało, to znaczy, że twoje serce nie było jeszcze czyste, że nie zjednoczyłeś się z naturą, z wodą, z całą przyrodą, z całym źródłem, jakim ta przestrzeń jest.
W taki tylko sposób wyzwalamy siebie, w taki tylko sposób powracamy do domu, dostrzegając autentyczną prawdę. To jest miłość w moim sercu. To jest autentyczne widzenie i tak znika wirtualny świat. Tak znikają narzucone nam prawa, które nie istnieją. Prawa powstały jako program. Prawa powstawały tam, gdzie nie ma miłości. Nasz świat prawdziwy jest pięknem kreacji, jest niezwykły. Demony chciały tutaj fałszywego wzniesienia, prowadziły nas, dlatego tak <clears throat> pieczołowicie kontrolowały duchowość. Jak się <laughs> bliżej przyjrzysz tym <laughs> nauczycielom, w cudzysłowie, zobaczysz sercem, jak głęboko byli opętani, jak głęboko byli kontrolowani, jakie pozory miłości czy prawdy miały ich przekazy, ich czanele, <clears throat> ich podpięcia, naprawdę ich zaprzedanie, ich dary za kolaborację. Kochani, nie ma darów. Masz wszystko. Nikt niczego ci nie podarował. To ty sobie to wszystko dajesz, po prostu otwierasz, uwalniając złudzenia, uwalniając świat nierzeczywisty, fałszywą projekcję, w której zaistnieliśmy, aby poznać odwrotność miłości, aby poznać świat śmierci, aby poznać świat strachu, który w naszym prawdziwym świecie nie istnieje. W ten sposób jesteśmy pełnią, w ten sposób pojmujesz, że nie przybyłeś tutaj zarabiać pieniądze, ale zgłębić piekła, że dosłownie wstąpiłem do piekieł, ale nareszcie z tego wychodzę. Kocham Cię.